Cześć chłopaki, cześć wszystkim. Jesteście na kanale Alfa Męski Kanal. Dzisiaj mamy cała mieszanka. Okazuje się, że mężczyźni, cały internet dowiaduje się o tym, jak chętnie sami wykonują testy D N A. Przepraszam, nie zawsze moje dzieci. Do niestety, muszę się z tym wszystkim zmierzyć, ten twój internet ich szuka. Ale redaktor znalazł sposób, więc dzisiaj będzie dla ciebie trzech przystojnych facetów. Dyskusja. Zacznijmy od czegoś długiego, przeciągając i kończąc krótki, ale jakoś strasznie przerażający koszmar. Więc no to jedziemy. Wiesz, wcześniej w internecie przeczytałem, że czasami tak się dzieje, że jest potrzeba zrobienia testy D N A. Nigdy nie myślałem, że to wpłynie również na moją rodzinę. Generalnie sprawa tak jak było. Ale dowiedziałem się o zdradzie i złożyłem pozew o rozwód. Moja żona błagała mnie, żebym tego nie robił. Powiedziała, że nigdy więcej tego nie zrobi, to się nie wydarzy. Poprosiła mnie, żebym się nad tym zastanowił, ponieważ jest to bardzo poważny krok. Nie ma potrzeby zostawić. Rodzina jest najważniejsza. No cóż, jednak więc, moja żona i ja znamy się od niedawna. dziesięć. Mieszkaliśmy razem jako małżonkowie, siódmy z pono. Mamy dwóch synów. Jeden ma sześć, drugi cztery. Przy okazji o zdradzie. Okazało się, że ona też to miała, jest wiek. Ma też około czterech lat, tutaj oto jakie ciekawe mamy czasy. A poza tym mam, powiedzmy, niepodważalny dowód na to, że ona jest taka, przynajmniej mnie okłamał. Zaraz po tym ja zamieszkałam z moimi rodzicami, ale to mieszkanie jest jej tylko. A żona pojawia się tam prawie codziennie. Przysięga, że kochała i kocha tylko mnie, że to było usunięcie stres i tak dalej, że zgadzam się na wszystko. Gdybym tylko mógł zostać w rodzinie, to wszystko. Ale oto, co zasugerowałem, że mogłaby zrobić. Czy wyraziłbyś zgodę? Oto pytanie. Oczywiście, że tak. Jak tylko starałem się trochę poruszyć kwestie praktyczne pytania, takie jak wyjazd naszych dzieci, nagle jakoś się obudziła niewytłumaczalne drugie ja. Przecież nią jest. Jestem nauczycielem na uniwersytecie i mam jakoś tak wyszło bronić się przed nią czy coś. Cóż, to trudne. Krótko mówiąc, porozmawiaj z nią. Dla mnie mówią, że jeśli odejdę, to mnie ukażą nie tylko ją, ale i siebie samego. I jak strasznie stało się to od razu, prawda? Trzymając się blisko, ona odpokutuje swoją winę przede mną. Dobrze i oczywiście na oczach dzieci. I przedtem też rodziców, ale poprosiła ich, żeby tego nie robili. Oczywiście, że nie prosiłem ich, żeby mi to powiedzieli. Nie mogę powiedzieć, bo tylko ja jestem winny ona. W uzasadnieniu podała przykłady z klasyki. Ogólnie rzecz biorąc, są bohaterowie z literatura. Nie będę o tym rozmawiać. No cóż, coś tam jednak jest.
Znalazłem coś, więc pewnej nocy, ogólnie rzecz biorąc, trochę filozofowaliśmy na ten temat rozwód. Kara czy zemsta. I nawet nie zauważyłem, jak czas minął, przeleciało rano. Musiałem iść do pracuję, ale nie jestem w tym dobry. Generalnie przed przesłuchanie jest tuż za rogiem. Ale nie chcę stanąć na swoim lub zacząć żądać szczegółów. Ponadto konieczne jest przekazać dzieciom wszystko poprawnie. I tutaj więcej rodziców. Krótko mówiąc, zacząłem szukać pomoc w internecie i wiele więcej odkopałem coś ciekawego. Nawet to mam na sobie, na początku nie mieściło mi się to w głowie. Ale teraz zaczynam to trochę rozumieć, co jest co. Powtarzam, to mój przypadek. Okazuje się, że to klasyka. Różnica jest taka, że nie jest to oczywiście ani morze, ani jezioro. Jest małe. Nawet jeśli wszystko wydaje się iść gładko, może sztucznie. I z pomocą wyższych mocy nikt nie woła, ale w istocie nadal wszystko jest w standardzie. A kiedy zacząłem studiować jej motywacja, żeby trzymać mnie blisko, wszystko, wszystko zaczęło się układać. Po pierwsze, zmiana ma już cztery lata, ale nie, okazuje się, że jest tego więcej. I to jest właśnie ten czas narodziny drugiego dziecka. Powiedziała mi to samo. Ponadto mówi, patrz, jesteśmy, żyjemy, nie wyrzucam cię, chociaż jej mieszkanie. Ale rzecz w tym, że mieszkanie jest obciążone hipoteką i wisi tam dwa tysiące dwudziestego. Stawki już się zmieniły i należy go stopniowo gasić. Ja używałem. Nie wyobrażam sobie, jak to było zabawne, okazuje się. Mieszkanie jest wyłącznie jej własnością i nawet nie zarejestrowane. Co więcej, na przestrzeni lat wszystkie płatności były dokonywane wyłącznie na rachunek ja. Generalnie rzecz biorąc, jestem drogim najemcą. Możesz się mnie pozbyć w każdej chwili, ale nie, nie, wygląda na to, że ten moment jest w niej zrozumienie jeszcze nie nadeszło, bo ja jeszcze mam, jak mówią w internecie, spójrz, jak mówią w internecie, tak, przyjaciele, ponieważ ja, jak mówią w internecie, nadal mam ratunek. Tak, tak mówimy. Tak, jest. Nieodpowiedzialne, ale co to jest? Różnie? Nie ma potrzeby nazywania rzeczy po ich nazwach. A oto osoba do tego pisze o tym. Tutaj. I ma więcej myśli zaczęły płynąć. No cóż, po pierwsze, po drugie dziecko, tak, cztery lata zdrady i wszystko inne. A potem kontynuuje mówiąc, że przez chwilę, podczas gdy ona co, no cóż, jak to jest, zaprosiłem go, żeby został, to dużo tekst, nie zrobię ci tego wszystkiego, przeczytaj, tylko sedno sprawy. Przez chwilę na razie, to znaczy, że będziemy mieszkać razem tam i z powrotem. Tutaj ona go pyta, no więc czy to jest zapłata? Media, jak zwykle. Płatności za kredyt hipoteczny dla niej, tak, to wszystko jest potrzebne do... I mówi, pozwól mi to jej dać. Sprawdzę. I mówi, wziąłem, zrobiłem to test dla dwójki dzieci naraz.
Chcesz zdziwicie się, przyjaciele? Na przykład, ja robię to samo. Byłem bardzo zaskoczony, kiedy to usłyszałem. Mówili mi o tym kiedyś, prawda? A teraz już nie ma. Krótko mówiąc, jaki jest sens? Zrobił to dla dwojga test na ojcostwo dla dzieci. Tam jest zdrada cztery i kopiejkę, a dziecko też nic nie dostanie. Drugi, młodszy, ma cztery lata. Ten jest jego, ale ten starszy nie jest jego. Cud. Cud wspaniale, naturalnie. Wszedłem do dwudziestu pięciu procent. Dobrze zrobiony. Tutaj. No cóż, oczywiście, że tam dotarłem i na posesji, i na Aliku. Dobrze, że, jak mówią, w złym czasie. Tutaj jedyne, co mówi, to to cieszę się, że zaliczka zajęli się tym wyłącznie jej rodzice. Ale przynajmniej coś się stało, jak to mówią. Nie za dużo, chociaż kwota się uzbierała przyzwoity. W tym czasie, gdy on był z nią, teraz w końcu zaczął nazywać rzeczy po imieniu. Nie gdzieś nie odwiedzając, ale u niej konkretnie tak, na te ptaki prawa. Uczył się pod jej nieobecność w domu, ogoliłem wszystkie papiery, które były potrzebne i wyjąłem wszystko schowek. No i na pożegnanie wyjął wszystko meble, bo wszystkie meble w mieszkaniu został zakupiony na jego koszt. Wyjąłem wszystko i włóż to do batingu. I tego samego dnia, oto jest, to jest ten najukochańszy, który powiedział: nie odejdź, bądź sobą na wojnie, jak w piosenka. Nagle zaczęła mówić o nim zupełnie innymi słowami. Czy możesz to sobie wyobrazić? Złożyłam wniosek o alimenty, ale sprawa już została rozpatrzona. Recenzja. Generalnie rzecz biorąc, proces jest w trakcie przygotowań, a ona nadal nie wie, co się stanie. Tak, zrobię to. Test na ojcostwo jest już w każdym razie na mocy postanowienia sądu. To był pierwszy historia, przyjaciele. Zróbmy to drugie. Mój, moja żona dość często mnie wyrzucała domy. To takie proste. Co ona ma zły humor, wzięła i wskazała u moich drzwi. To było takie wyjątkowe sposób rozwiązywania konfliktów. Nigdy nie miałem żony, nie pokonał. Tylko na każdy konflikt. Próbowałem zareagować w ten sposób, co robisz, moja droga. Krzycz ile chcesz, ale nie jestem w to zamieszany. Czasami tylko sam odwrócił się i odszedł. Były jednak, były chwile, kiedy dzwoniła na policję, żeby mnie wyrzucili. Wychodziłem, bo że jestem zameldowany w innym mieście za sto pięćdziesiąt kilometrów. Podczas jednego z tych skandale powiedziałem jej, że pójdę na zawsze, jeśli mi to jeszcze raz powie sprzątałam, bo ta huśtawka z nią. Już jestem w dobrym nastroju, mam tego dość. Udajemy, że jesteśmy kulturalni. I nie będę tego czytać tak, jak jest tu napisane innymi słowy. Tak.
Wyszedłem dosłownie na drugiego od około miesiąca i kiedy przyjechałem, dowiedziałem się, że ona już mieszka z kimś innym. Patriarcha wróciłem, spójrz tylko. Tak. No cóż, to było to trudne i długo cierpiałem, bo ja bardzo kochany. I po kilku miesiącach później zaczęła błagać, żeby móc zacząć wszystko od nowa najpierw. Nie zadziałało, przyjaciele, nie zadziałało. Chciałem zmienić bankomat, ale jakoś mi nie wyszło, no i co? Może karta się zacięła, wiesz? Różnie. Zacznijmy wszystko od nowa. Ale coś nagle się dla mnie zmieniło i ja zaczął zdawać sobie sprawę, że ten drugi facet byłem tam. Ale przez cały ten czas byli mężem i żoną. To znaczy w istocie to jest niedopuszczalne. A ja też mam, wiesz, uczucie obrzydzenia jest spotęgowane. Podoba mi się, tak poczułem obrzydzenie, z powodu samego faktu, że przydarzyło mi się to także. No i co tu jest? Mów, musimy uciekać. Najpierw było mi bardzo żal tego dziecka. Miałem nadzieję, że nie stanie mu się krzywda. Wepchnąć się porady prawnej, kiedy poszedłem podjąć decyzję, kwestia złożenia wniosku o alimenty, ja zaoferował, że poda żonie dane kontaktowe, i to moje imię i nazwisko, do prowadzenia wszelkich negocjacji, w tym w tym sądy, ponieważ o to prosiła dzielić się samochodem. Mój przedstawiciel zaoferował jej w zamian, mówimy o elementach, w tym samym czasie rozważyć możliwość posiadania testy D N A. Jej pisemna odpowiedź. Czekaliśmy miesiąc, ale on się nie pojawił. Został przyjęty. Rozprawa odbyła się w pełnym składzie, brak obu ciał. Z naszych stron byli przedstawiciele, którzy między sobą i postanowił, że prawa własności wymieniono na odmowę poddania się testowi ojcostwo. Mój przedstawiciel po decyzji stwierdziła, że przy takim nigdy w życiu nie miałem do czynienia z krytykami, ponieważ teraz jest dokładnie ten moment, samochód został wygrany za darmo. To byłoby możliwe, poproś o test na ojcostwo, ponieważ w każdym razie z paszportu i z dowody powinny zostać usunięte. Jak dobrze, że zwróciłem się do doświadczonych facetów, bo inaczej byłbym na Alice, zainstalowaliby go, a samochód zostałby zabrany. Zrozumiałem, przyjaciele, o co ten żart. Pozwól mi tu być wyjaśnię. M. Przedstawiciele na tym na końcu. No cóż, rzeczywiście są ludzie, co jak to ująć, jest przeznaczeniem, pozwala im wejść tam, gdzie nie muszą być. Szczególnie kwestie prawne są takie rzeczy, gdzie potrzebna jest wiedza. I jasne, konkretne, trzeba mieć wrażliwość i czasami przynajmniej odrobina przebiegłości. No cóż, naprawdę, w, w tym przypadku ani pierwsze, ani drugie, ani trzeci. Teraz nazywamy rzeczy swoimi imiona. To nie jest jego dziecko. Panna chciałem oszukiwać, ale wtedy już mnie to nie obchodziło nałożyć alimenty. No cóż, w pewnym sensie tak ma.
Ale w tym przypadku to jest, cóż, to jest, to taka głupota. Wiesz, i tacy ludzie, widzisz, dorastają przed sędziami, gdzieś wchodzą przez drzwi. Tak to jest. Czy to w ogóle się dzieje? Mam to w mojej głowie, nie ma na to miejsca. No więc tani. Tutaj. A potem przedstawiciel mówi. Ja mówi, z takim, mówi, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Zrozumiano? Co wydarzyło się? Nie sądzę, żeby to było trudne. No cóż, opowiedzmy trzecią historię. Półtorej linijki. Moja żona i ja postanowiliśmy wszystko zdywersyfikować, nasza kultura pozioma, jeśli chcesz. Pierwszy raz zaprosiliśmy dziewczynę, spodobało nam się i to drugi raz nalegała na zaproszenie chłopiec. Myślałem, że będzie, no cóż, tak, jednorazowa historia. A potem okazało się, że oni zaprzyjaźnili się i wszystko zaczęło się rozwijać. Ona nawet nie ukrywała tego przede mną. A potem pewnego dnia wróciłem do domu i powiedziałem, kim się stanę tata. Tak, to są lalki mamy tu znajomych, którzy się spotykają. To proste, rzadkie diabły, brak słów. I dalej mężczyzna kontynuuje. Powiedziałem jej, że wątpię, że zostaniemy ojcami. A odpowiedziała mi, jaka jest różnica? Przygotowałam się i pojechałam do mamy. To wszystko. Co za różnica dla mnie? Tak, o co chodzi? Podsumowując, przyjaciele, wyciągnijcie własne wnioski. Ja na razie popieram was. Żegnam się i do zobaczenia w następnym odcinku.